Pokażę poradnik do tailwhipa, czyli obrotu dekiem w powietrzu. Przechodzimy do filmu. Nie słuchajcie, po pierwsze, nie słuchajcie poradników typu wyskakujesz, potem kręcisz, bo to będzie wyglądać mniej więcej tak. Jakby chodzi o to, że będzie Wam trudniej, lepiej się nauczyć przy wyskoku, od razu wypychamy. I pamiętajcie, nie róbcie nigdy whipa w klapkach, chyba że już umiecie do perfekcji. Whip wypycha się tak. Zależy, czy jeżdżicie na regu, czy na goofy. Na regu, ja jeżdżę na regu, czyli tak, na goofy się jeździ tak. W swoją stronę wypychamy whipa w tą drugą nogę wypychamy tak, o, whipa tak. Nie wypychamy tak whipa, bo to będzie heel, nie whip. A więc co? Nie potrzebujemy wyskoku takiego, ani takiego. Taki jest idealny. I tak sobie wyskakujecie, hop, kręcicie, lądujecie w ten sposób. Oczywiście od razu się nie nauczycie w 2-3 dni. Ja whipu się uczyłem 2 lata. Dajcie sobie chociaż 6 miesięcy, pół roku. Jeśli będziecie robić na jedną, trzeba się starać te nogi trzymać w powietrzu razem. I nie kręcicie whipa tak, tak, tylko pod sobą ładnie, tak o, w ten sposób. Pod sobą, żeby łatwiej było złapać. Gdy już to będziemy mieli ogarnięte, no to co? Staramy się wyskoczyć i skleić tego whipa jak najlepiej. Wiadomo, pierwsze próby nie będą najlepsze. No ale co? Będzie trzeba trenować. Wyskakiwać najlepiej, noga musi być najlepiej cała, ale sam jakby nogi muszą być ustawione obok hamulca i nie całe, że w ten sposób, bo tak to wam nie wyjdzie. No lepiej tak sobie, żeby palce były na końcu deku, w ten sposób i wypychamy. Jest komuś lepiej, bo można też tak trzymać, ale to za bardzo nie ma sensu. I teraz najważniejsza rzecz. Nie trzymajcie whipa tak nigdy. Bo nie, no ja tak umiem zrobić whipa. Mogę wam pokazać. Ale nie nauczycie się tak. No i jak już się nauczycie normalnego, to potem możecie robić. Hyc, lądujemy. I no co, można jeszcze potrenować w ten sposób, że wypychamy, tak i skończymy. No to już to w sumie koniec poradnika, bo co więcej mówi. No, ustawiacie nogi, wyskakujecie, w ten sposób kręcicie, lądujecie. No lepiej się też zacząć uczyć jakiegoś małego wybicia, ale takiego tyci. Dosłownie minimalnego takiego. No i subskrybujcie mój kanał. Dzięki.